Cześć kochani, witam Was bardzo ciepło i zapraszam do wysłuchania kolejnego filmiku. Mam nadzieję, że wszystkie moje filmy, które oglądacie, umieszczają Wasze spojrzenie na Panu, na Panu Jezusie, na Nim ukrzyżowanym i na Nim zmartwychwstałym, który jest sensem w ogóle naszego chrześcijaństwa tak zwanego. Zobaczcie, ruch gałek ocznych, czy jest ciężki? Ruch gałek ocznych, żeby spojrzeć wyżej, spojrzeć do góry. Jest bardzo delikatny ruch, prawda? Nie wymaga w ogóle naszego wysiłku. Jedynie patrzymy do góry. I tak patrzmy zawsze na Jezusa Chrystusa, żeby był wywyższony we wszystkim. I e, Pan położył mi na sercu e, zbadanie różnych tematów, które są właśnie w naszych chrześcijańskich doktrynach od wielu, tysiąc, od wielu lat, od ponad tysiąca lat niekiedy, żeby się im przyjrzeć, żeby nie po to, żeby być kontrowersyjnym, ale żeby nauka chrześcijańska, doktryna chrześcijańska była logiczna, żeby wzajemnie różne tezy się nie wykluczały i żeby tak naprawdę, żeby to była apologetyka wobec tych, którzy kpią z chrześcijaństwa, mówiąc, że Jezus obiecał co, coś i tego nie dotrzymał, że Biblia jest wewnętrznie sprzeczna. Dlatego zajmuję się takimi tematami jak właśnie wypełniona eschatologia, co Pan Jezus obiecał, to wykonał. Zajmuję się tematem tego, że Bóg w Biblii, w Biblii nigdy nikogo nie zabił, a jedynie była to pewna projekcja, niedoskonałe odczytywanie głosu Boga ze strony Izraelitów i nie możemy im mieć tego za złe, dlatego że sami bez Chrystusa też źle odczytujemy wolę Boga i też potępiamy innych ludzi, a Bóg nie posłał swojego Syna, żeby świat potępił, a my czasami potępiamy innych i jakoś spokojnie patrzymy w lustro. Więc są, to te, są różne tematy, które Bóg położył mi właśnie na sercu, tak? Zbadanie na przykład terminologii typu szatan czy diabeł, kogo naprawdę w Piśmie Świętym te nazwy oznaczają, kto był prawdziwym szatanem, kto był prawdziwym diabłem, który prześladował Boży Kościół, który miał wtrącić chrześcijan do więzienia, kto wtrącał ich w dziejach apostolskich do więzienia. Kochani, chodzi o to, żeby całe Pismo Święte stało się spójne, żebyśmy nie czytali historii Pisma Świętego zupełnie niepowiązanych ze sobą, jak, jak gdyby były niepowiązane. Otóż one są bardzo mocno powiązane i Biblia jest dużo bardziej złożona, niż nam się wydaje. Ona jest prosta, ale to nie znaczy, że jest prostacka. Ona jest klarowna, ale to nie znaczy, że jest, że czytamy ją tak, jakbyśmy dzisiaj sobie otworzyli cokolwiek i, i czytamy bez uszanowania gatunku literackiego, bez uszanowania historii. Dlatego również historia pierwszego Kościoła, Pan to też położył mi na sercu. Więc te tematy staram się tutaj na tym kanale poruszać, również na mojej stronie facebookowej Jezus jest Łaską. Jezus jest łaską, bo Jego imię znaczy Jahwe jest zbawieniem. Bóg sam przygotował nam zbawienie, ponieważ człowiek nie jest w stanie się zbawić. Dlatego Bóg sam przyszedł do nas i zbawił nas w swoim Synu. I to jest do przyjęcia po prostu wiarą. To jest ten ruch gałek ocznych, żebyśmy popatrzyli, popatrzyli na wywyższonego Chrystusa na krzyżu, na zmartwychwstałego Chrystusa, którego zmartwychwstałe ciało pokazuje, że nasze grzechy zostały zmazane. I wiele rzeczy, które, o których mówię, wiele braci i sióstr nie może jakoś tego zrozumieć. Ja zdaję sobie sprawę, rozumiem, że oni tego nie rozumieją, dlatego że jeszcze nie, nie zbadali tych rzeczy tak dogłębnie i mają, mamy czas wszyscy, żeby to zbadać, więc badajmy, ale e, róbmy to w taki sposób, żeby e, być merytorycznym, żeby nie iść w jakieś skrajne emocje, tylko przyjrzyjmy się, bo chwałą Boga jest rzeczy ukryć. Bóg się nie narzuca ze swoją prawdą. On pewne rzeczy ukrył, ale chwałą królów jest rzecz badać. Tak więc zanim rzucimy w kogoś kamieniem, zanim e, e, osądzimy kogoś, to najpierw zbadajmy. Tak? Czy prawo Mojżesza na przykład potępiało kogoś, zanim najpierw nie dociekało e, się e, prawdziwej przyczyny e, jakiegoś postępowania jakiejś osoby, najpierw wymagało zbadać dokładnie, co dana osoba mówi, jakie ma argumenty. Dlatego, kochani, w moim sercu zawsze na pierwszym miejscu był wywyższony Chrystus, kosztem tego, że będę uznany za heretyka, kosztem tego, że wszyscy się ode mnie odwrócą i musiałem przejść taki proces oczyszczenia, że choćbym był jedynym człowiekiem na ziemi, a nie jestem na szczęście jedynym człowiekiem na ziemi, który docieka biblijnych tematów i mam wokół siebie wielu braci i sióstr, którzy mają za sobą całe lata, chociaż nie o staż tutaj chodzi, a o otwarty umysł, otwarte serce, otwarte oczy, oczy, które patrzą na wywyższonego Chrystusa. Nie jestem finansowo zależny od nikogo. Bóg dał mi pracę, dał mi ręce, dał mi różne zdolności, więc mogę swobodnie iść za Jego głosem i, i życzę każdemu, każdemu nauczycielowi słowa, żeby chrześcijaństwo w Polsce stało się w końcu w tych swoich doktrynach spójne, logiczne i żeby mówić o eschatologii właśnie logicznie, żeby być nastawionym eschatologicznie, żeby te wszystkie tematy, które mówimy, czy o zbawieniu, czy o wypełnieniu prawa, bo eschatologia łączy się z wypełnieniem prawa, <clears throat> żeby to wszystko miało ręce i nogi, było logiczne, było oparte na, na tym, jak Biblia to te tematy prezentuje, a nie jak człowiek sam sobie dopowiada. Kochani, i dzisiejszy temacik to jest to, że my, wierzący w Jezusa Chrystusa, my jesteśmy Nową Jerozolimą. Ponoć jest to kontrowersyjne. Kochani, czy to jest kontrowersyjne, że my jesteśmy Nową Jerozolimą, miastem Boga, zstępującym z nieba, tak? No bo jesteśmy narodzeni z góry. To jest miasto, które zstępuje z nieba. To nie jest miasto wznoszone od ziemi, budowane fizycznymi kamieniami, tylko to jest miasto, które zstępuje od Boga na ziemię jako oblubienica przystrojona dla swojego męża. I jesteśmy my jako wierzący w Pana Jezusa, jesteśmy oblubienicą Chrystusa, bez względu na to, kto jest jakiej narodowości, czy ktoś był Żydem pierwszego wieku, czy nie Żydem, czy Scytą, czy jakimkolwiek, jakiejkolwiek innej narodowości, a nawet wyznania religii, każdy w Jezusie Chrystusie staje się jednym nowym człowiekiem i my jesteśmy tym Bożym ludem. Bogu zawsze chodziło o człowieka stworzonego w Jezusie Chrystusie, nie o jakąś konkretną nację. Po prostu naród izraelski był wybrany po to, bo Bóg musiał gdzieś przyjść w jakimś kontekście do człowieka i w jakimś, i ten, i ten naród przygotować na to, wybrać go właśnie nie żeby był lepszy od innych, ale na, żeby na nim zademonstrować swoją łaskę pomimo buntu, pomimo grzechu, pomimo oporu. I sami widzimy, że Jerozolima pierwszego wieku poszła drogą Ezawa, czyli wzgardziła pierworództwem, wzgardziła, wzgardziła duchowym pierworództwem, a była skupiona na tej misy soczewicy.
na, na tym, żeby zapełnić swój brzuch. Saduceusze i faryzeusze byli skupieni, byli chciwi na pieniądze. To był cały system, cała infrastruktura świątyni. I teraz przychodzą chrześcijanie i mówią, że oni są prawdziwą Jerozolimą, że oni są resztą Izraela. I do tego jeszcze mówią, że poganie, którzy są nieobrzezani, którzy nie znają prawa mojżeszowego, że oni przez to, że wierzą w Jezusa Chrystusa, też stają się nową Jerozolimą. I to był szok. I w sumie tak jakby się przyjrzeć, trochę jest to szok do dzisiaj, jeśli wejdziemy w szczegóły. Yy, Niby się wszyscy zgadzają, ale jednak potem wychodzi na to, że jesteśmy nową Jerozolimą, ale jesteśmy i nowym stworzeniem, ale nie jesteśmy jeszcze nowym niebem i nową ziemią. Jesteśmy starym niebem i starą ziemią. Niby jesteśmy oblubienicą Pana Jezusa, ale Bóg ma jeszcze drugą taką oblubienicę, cielesne, fizyczne państwo Izrael, tak? Więc no, Pan Jezus nie ma, nie jest w otwartym związku. Pan Jezus ma, jest monogamistą i ma jedną kobietę, jedną e, oblubienicę, którą my jesteśmy przez wiarę w Niego. I każdy staje się częścią ludu Bożego przez wiarę w Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. I powiedzcie mi, czy to zaburza, czy ja wywracam wiarę w Pana Jezusa, jak mi się to zarzuca? Okej, czyli Nowa Jerozolima to jest nasza, kochani, teraźniejsza rzeczywistość dla wszystkich, którzy do Boga przychodzą nie przez swoje uczynki, nie przez swoje zasługi, ale przez wiarę w Jezusa Chrystusa, w Jego dzieło. I ta Nowa Jerozolima jest nowym niebem i nową ziemią jednocześnie i zaraz to pokażę, bo wszystko jest, kochani, w Piśmie Świętym, tylko my często jesteśmy opieszali w tym, jak czytamy Biblię. Bierzemy jeden werset, wyciągamy go, a nie czytamy całego rozdziału, nie rozważamy go. Nie próbujemy zrozumieć, bo szybko się zniechęcamy. A to będą tylko dwa wersety, kochani. I Biblia często jest tak skonstruowana, bo to jest myśl hebrajska, starożytna, że najpierw jest pierwsza część jakiegoś stwierdzenia, a potem w kolejnej części jest do wyjaśnienia. I to jest bardzo mądre, zdrowe, po prostu człowiek ma czas na to, żeby przetworzyć pewne tematy, czyli nawet Bóg, kiedy czytamy Pismo Święte, nie narzuca nam się. On, on ukrył pewne rzeczy, ale nie ukrył tak, że nie można ich znaleźć. Po prostu zaprasza nas do tego, żebyśmy odkryli to. I też pyta, czy jesteśmy gotowi to odkryć, bo może odkryjemy coś, z czym nie zgadza się jakiś nasz duchowy przełożony. I co wtedy?
Moja odpowiedź jest taka. Kiedyś nasi przełożeni, pastorzy, czy tam inni liderzy religijni, przywódcy, oni nas pociągnęli do Boga. Ale teraz może my pociągniemy ich dalej. Dlaczego ma być to tylko w jedną stronę? Przecież Duch Święty daje wzrost, prawda? A więc otwórzmy Księgę Izajasza, sześćdziesiąty piąty rozdział, wersety siedemnaście i osiemnaście. Izajasz sześćdziesiąt pięć, wersety siedemnaście i osiemnaście. I czytamy tak. Bóg mówi w Izajaszu, i to jest proroctwo o tym, że ma naród izraelski w pięćset trzydziestym roku mniej więcej miał powrócić z niewoli babilońskiej, bo została wcześniej zniszczona przez Nebukadnezara świątynia Salomona, a Bóg zapowiada, że stworzy coś nowego, stworzy coś nowego. I chociaż Izajasz już prorokował w duchu tak naprawdę o, o nas, to Żydzi jeszcze myśleli, że to jest dalej proroctwo o zbudowaniu fizycznego, fizycznego budynku, fizycznej świątyni. No i zobaczmy. Izajasz sześćdziesiąt pięć, siedemnaście, osiemnaście. Bóg mówi: oto ja tworzę nowe niebo i nową ziemię. Nie będzie się wspominało rzeczy dawnych. Nikomu nie przyjdą już na myśl. Będą się bowiem radować i weselić na zawsze z tego, co ja stworzę, bo oto stworzę Jerozolimę, by była źródłem wesela, a jej mieszkańcy radością. Czyli najpierw ma, jest mowa o tym, że będzie nowe niebo i nowa ziemia i stare rzeczy nie przyjdą już na myśl, a później jest mowa o tym, że stworzy Bóg Jerozolimę i mieszkańcy będą mieć radość z tego, czyli nowe niebo, Jerozolima, nowa ziemia, mieszkańcy. I podobnie też Pan Jezus mówił o tym i, o tym, i za chwileczkę o tym powiem, tak? Czyli zobaczcie, Słowo Boże tłumaczy się samo. Bóg tłumaczy to wszystko, tylko musimy mieć cierpliwość, żeby doczytać, zastanowić się, kontemplować i ja do tego naprawdę zachęcam. Duch Święty zadbał o to, żeby poetycki język proroków Starego Testamentu, pisany w określonej kulturze i trzy tysiące lat temu, żeby był doprecyzowany i wyjaśniony, że to nie jest tylko poezja dla poezji, tam jest też precyzja. Problem polega na tym, że nie bardzo mamy czas, żeby doczytać do końca i nie pytamy na przykład Pana: Boże, wytłumacz mi to słowo, żebym mógł to pojąć. Chcę mieć objawienie Chrystusa. Jak tutaj mogę zobaczyć objawienie Chrystusa? Żeby On był objawiony nie tylko dla mnie, ale we mnie i przeze mnie dalej. Tak? Czyli zobaczcie, Bóg nie tylko chce nam objawić Chrystusa, ale objawić Go w nas, żebyśmy tego, żebyśmy to przeżyli przez wiarę. Ok? To jest przebudzenie, prawdziwe przebudzenie świadomości do, do, do Syna, że On nagle nam jaśnieje, że my Go naprawdę zaczynamy widzieć.
I wróćmy do tej nowej ziemi, nowego nieba. A więc nowe niebo, czy w ogóle niebo i ziemia reprezentowały w Starym Przymierzu świątynię i mieszkańców Jerozolimy. Pokazałem to na przykładzie Izajasza sześćdziesiąt pięć, a teraz Ewangelia Mateusza, piąty rozdział. Ewangelia Mateusza, piąty rozdział, wersety od trzydziestu czterech do trzydziestu sześciu. Znowu będzie najpierw mowa o niebie i ziemi, a potem o Jerozolimie i jej mieszkańcach. Zobaczcie. Ja, Jezus mówi tak, ja wam natomiast mówię, wcale nie przysięgajcie ani, ani na niebo, gdyż jest tronem Boga, ani na ziemię, gdyż jest jego podnóżkiem. I teraz będzie wyjaśnienie. Ani na Jerozolimę, gdyż jest miastem wielkiego króla. Nie przysięgaj też na swoją głowę, gdyż nie możesz ani jednego włosa uczynić białym lub czarnym. Czyli znowu, niebo, Jerozolima, ziemia, twoja głowa. Jesteś mieszkańcem Jerozolimy. Nie przysięgaj na siebie. I właśnie to jest hebrajski styl nauczania. On wymaga cierpliwości, wymaga otwartych uszu, otwartej głowy, wsłuchania się i nie jest on dla niecierpliwych, tak? Tylko dla tych, którzy są gotowi nawet być wykluczonym z danej społeczności, żeby tylko Chrystus był w nich objawiony, żeby, żeby mogli patrzeć na Chrystusa bez żadnych więzów, żeby Boży Syn był w nich po prostu ujawniony na zewnątrz. Ujawnienie Synów Bożych, objawienie Syna Bożego to jest właśnie to. I jeśli nie zrozumiemy, że niebo i ziemia bardzo często, bardzo często w Biblii oznacza właśnie tą świątynię i mieszkańców Jerozolimy w pierwszego wieku, czy w ogóle w Starym Testamencie, to będziemy mieć problem. Na przykład też z Ewangelią Mateusza, piątym rozdziałem, wersety siedemnaście i osiemnaście, gdzie Jezus mówi tak. Nie sądźcie, że przyszedłem unieważnić prawo lub proroków. Nie przyszedłem unieważnić, ale wypełnić. Zapewniam was bowiem, dopóki trwać będzie niebo i ziemia, ważna będzie każda jota i każda kreska prawa, aż wszystko się dokona. Każda jota, każda kreska prawa, każde on i każde e, czyli na przykład e, sześćset trzynaście przykazań, każda najmniejsza jota, tak? E, czyli zbieranie zboża, e, oddawanie dziesięciny, zjadanie tej dziesięciny i tak dalej. Więc prawo ze wszystkimi sześciuset trzynastoma przykazaniami, kapłaństwem lewickim, systemem ofiarniczym, urzędem najwyższego kapłana, siedmioro, siedmioro, siedmioma świętami żydowskimi, tak, artefaktami świątyni, czyli chleby obecności, zasłona, e, świecznik, to wszystko, tak, miało, e, mia, mia, miało ono, ono to wszystko trwało, dopóki miało trwać niebo i ziemia.
I pierwsi chrześcijanie, którzy zobaczyli, że Jezus jest wypełnieniem tego wszystkiego, mówili właśnie, Jezus Chrystus wypełnił to wszystko. I On wkrótce jeszcze wypełni nie tylko te święta wiosenne, ale również święta jesienne. Stanie się, bo Jezus przyszedł do tego właśnie pokolenia i, i prorokował do tego pokolenia. I Księga Powtórzonego Prawa w osiemnastym rozdziale miała pewien test na proroka. I ten test to jest na samym końcu osiemnastego rozdziału Księgi Powtórzonego Prawa. Bóg powiedział, że będzie wzbudzony prorok taki jak Mojżesz. I jeśli ten prorok coś powie, że się spełni, a to się nie spełni, to go nie słuchajcie, nie bójcie się go. Więc Jezus nie był takim prorokiem, że coś obiecał i to się nie wydarzyło, ale obiecał i się wydarzyło wszystko. Włącznie z jego powrotem, tak jak najwyższy kapłan wracał spoza zasłony do ludu, którego oczekiwał. I Jezus również powrócił jako najwyższy kapłan w tym momencie, gdy właśnie to niebo i ziemia zostało zniszczone. Stare niebo i stara ziemia zostały zniszczone przez ogień. Nie. Dlaczego Bóg miałby palić niebiosa? Dlaczego miałby palić ziemię? To nie o to chodzi. Tutaj, jak widzimy, ta biblijna, biblijna myśl dotyczy Jerozolimy i mieszkańców. Okej, więc e, jeśli niebo oznacza w Biblii tylko stratosferę, a ziemia naszą planetę, to dalej jeszcze wszystko się nie wypełniło w Jezusie, a my powinniśmy na przykład poszukać Lewity, tak, w Jerozolimie, złożyć ofiarę za przewinienie, na przykład za to, że nie spłodziliśmy dzieci owdowiałej szwagierce. Kochani, więc musimy zobaczyć, co niebo i ziemia oznacza w Piśmie Świętym, co Pan Jezus miał na myśli i wszystko jest wyjaśnione, tylko doczytajmy, kochani, dalej i pozwólcie, żeby Duch Święty wam to objawiał. Nie, nie, ufa, nie bierzcie tego na moje słowo, tylko niech Słowo Boże przemówi do was, ok? Więc e, chociaż ten temat może być trudny, może być nowy, byliśmy inaczej uczeni, inaczej przyzwyczajeni, ale ten temat jest uwalniający. Ok? E, I wtedy zobaczysz, że ty wraz ze swoimi braćmi i siostrami jesteście, jesteśmy wszyscy nową Jerozolimą, właśnie tą zstępującą z góry, tą wolną Jerozolimą, którą reprezentowała Sara, księżniczka, a Tą starą Jerozolimą, czyli odstępczym Izraelem pierwszego wieku była niejako Hagar, niewolnica Abrahama, a my jesteśmy synami wolnej kobiety. My jesteśmy synami, tak jak Izaak był synem obietnicy dla, dla Sary, tak my jesteśmy synami obietnicy w Jezusie Chrystusie. Jesteśmy usynowieni, jesteśmy Jego ciałem, jesteśmy Jego uwielbionym ciałem. Jesteśmy uwielbionym ciałem Jezusa Chrystusa. Jesteśmy tym właściwym Kanaan, tą właściwą ziemią obiecaną, tak, już nie wycinkiem geograficznym, ale budowlą wzniesioną przez Boga z żywych kamieni, Jego świątynią i Jego prawdziwym adresem e, zamieszkania, kochani. Tak? Więc e, warto, warto e, to sobie przemyśleć. Na razie tyle. Zostawiam was z tym. E, mam jeszcze wiele, wiele tematów, które chciałbym, o których chciałbym wam powiedzieć i wyjaśnić, ale e, wiecie, praca, obowiązki różne. E, także witam was na w ogóle nowym mieszkaniu. E, pozdrawiam serdecznie. Modlę się, żeby każdy z was doświadczał objawienia Jezusa Chrystusa, żebyście byli wolni, żebyście nie bali się też iść za głosem Ducha Świętego, jeśli pokazuje wam coś innego niż do tej pory to widzieliście. Trzymajcie się ciepło i bądźcie odważni. Chrystus jest w was i dana mu jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Pozdrawiam. Pa.